Tato, daleko jeszcze?
Już jesteśmy blisko prawie.
Blisko? A...
No już bardzo blisko.
Poczekaj, te tereny coś... To jest teren szkoły już, czy...
Jeszcze nie.
Nie?
Tutaj będzie. Nie, tu przejeżdżałem przez market jakiś, to nieważne jest.
Przez market, ej, a...
Przez market. Tu jest.
Okej. Ej, ja widzę chyba szkołę, tak? To jest szkoła, tato?
Tak, to jest twoja nowa szkoła.
To tu będę teraz się uczył.
Tak. Tu będziesz się uczył.
Dobra.
Już wjeżdżamy na teren szkoły.
Okej, w sumie to nie będę musiał się martwić waszymi przeprowadzkami ciągłe z mamą. To macie te przeprowadzki. Chociaż będę mieszkał w internacie, będzie naprawdę fajnie.
No. No będziesz. Tu jest internat.
Dobra. Okej.
Dobra.
Zobaczę, poznam nowych kolegów, będzie naprawdę super, dobra. Do szkoły, tak?
Dobra, wysiadaj. Tak, idziemy.
Okej, tylko... Dobra, idziemy do szkoły. Ale ona wielka! I to jest cały teren szkoły? Gdzie jest ciekawy internat?
Tak, to jest internat.
Nie wiem. No dobra, to później się dyrektora spytam.
Zapytamy się pana dyrektora.
Dobra.
Chodź, dobrze. Tylko teraz czekaj.
Jejku, tu widzę, że tu... Chyba lekcje są.
Chodźmy.
To musimy być cicho, czy nie? Dobra.
Dobra, zapis. Ej.
O, a to co to jaka dziewczyna?
Tutaj zjeżdżą.
Ale ona jeździ sobie w czasie lekcji?
O, tu ktoś będzie. Puk, puk.
Dobra, wchodzimy. Tu jest dyrektor, tak?
Dobra.
To miał na nas czekać?
O, dzień dobry, witam, spodziewałem się z państwa. Proszę, proszę usiąść, proszę.
Dzień dobry.
Dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Pan Mendi, tak?
Tak. Jestem z tatą. Tutaj miał przyjść podpisać papiery, tak? Jakieś? Szkoły?
Tak, tak.
Dobra.
To...
Mhm. No to proszę, ma pan tu dokumenty szkoły, proszę się zapoznać z regulaminem i proszę podpisać, że należy pan do szkoły, że jest pan...
Mhm.
Dobra, i tata też coś ma podpisać, tak? Dobra. Podpiszemy, to mazu mazu.
Także, no tak.
Dobra. Okej, podpisałem.
Dobrze i podpisane.
No dobra, to jeszcze. No to widzę, że pan już podpisał, pana syn też. No to wszystko załatwione, może pan jechać do domu, ja się pana synem zajmę.
Dobrze. Do widzenia.
Na razie, tato.
Do widzenia.
Kocham cię.
Pa, pa.
No to dobra, Mendi, chodź ze mną po mundurek, a potem cię prowadzimy po szkole.
Okej, idę w mundurek. W ogóle macie tu mundurki. Okej, tutaj.
A tutaj obok.
O, tu, dobra. Jest jakiś w ogóle był tu przygotowany dla mnie. Okej, widzę, że... Ojejku. Cała szatnia. No dobra. Aha, tu pani mi da mundurek, dobra.
Mhm, może pan sobie wybrać.
Dobra.
No dobra, to chodź za mną teraz.
Jejku, jaki fajny ten mundurek szkolny, dobra.
Stella, do mojego gabinetu!
No nadal jeździ, dobra. Gdzie idziemy? Teraz?
Idziemy do klasy,
Okej.
w której jesteś przydzielony.
Okej. To tu?
Dzień dobry.
Dobry, panie dyrektorze.
Radek, bo jest taka sprawa. <clears throat> Doszedł jeden nowy uczeń i potrzebowałbym jakiegoś ucznia, który by mógł odprowadzić nowego kolegę po szkole.
A, dobrze, dobrze, tu już wyznaczam. Markster, podejdź tu do mnie. Dobry.
O, dzień dobry. Słucham.
Słuchaj, jak usłyszałem pana dyrektora, że wybrałem cię, żebyś oprowadził nowego ucznia i czy byś był bardzo chętny do tego zadania?
No oczywiście. No tak. Proszę pana.
O, no to jesteś, no to jesteś zwolniony dzisiaj z lekcji.
O, pięknie.
No to możesz iść oprowadzić kolegę,
Dobrze. O, witam, witam serdecznie.
Cześć, Marster.
więc do zobaczenia do jutra.
W sumie słyszałem, że Marster jest taki, jestem Mendi, cześć.
No, tak. O, cześć. Chodź tu.
Dobra, idziemy.
No więc witaj w naszej szkole. No to więc tak. Pierwsze co to stołówka. Tu możesz bardzo dużo jedzenia wziąć, jak jest jedzenie, bo bardzo długie przerwy są. To jest plusem tej szkoły właśnie.
O, ale fajnie, ale duża ta stołówka. Ja mam nadzieję, że dobre jedzenie w ogóle tam mają.
No tak. No.
No,
Stella, uważaj! Ja nie mogę.
widzę, że dyrektor już wołał o nas, serio, to tak jeździ?
No, no, nie no jeździ ciągle. Tu mamy basen. Zobacz sobie.
Serio, macie basen?
No tak.
Konkretnie. Są lekcje basenowe?
Są, są, są. Dodatkowe.
O nie, nie mogę się doczekać.
To trzeba się zapisać. Mm. Tam mamy jeszcze jakieś automaty, jak możesz widzieć.
Aha, właśnie, jakieś batony, coś, dobra. Okej, ale ten basen, no robi wrażenie.
Tu jeszcze mamy. No tak.
Jo, to jest duże. O, dobra.
Najlepszy. Najlepszy w tym mieście.
Okej.
Innych byś nie miał tak. Tu mamy salę do WF-u.
Widzę, to jest... Okej. Sala też fajna.
No tak.
O, dobra.
Tu są same luksusy.
Dalej. Okej.
Tu mamy WC. Ale śmierdzi strasznie, więc nie wchódź.
WC, okej, to że... A.
To mamy wyjście awaryjne.
A gdzie są, gdzie nie śmierdzą? <laughs> Jakieś...
Nie ma właśnie.
O nie, to...
No to jest minus tej szkoły.
O nie, no dobra.
No.
Dobra, to idziemy. W ogóle tu jeszcze góra jest.
U.
O, tu co to za pokój?
Tu mamy taki salonik. Jak są przerwy bardzo długie, to można tu chill out. Taka strefa jakby chill outu, no wiesz, o co chodzi.
Tu fajnie jest. Tu nawet jest ping-pong.
No.
Będzie, na pewno będę sobie tu grał.
No.
No wiadomo, uczył się też, ale no.
No.
<laughs> Wiadomo jak to jest. Dobra.
Moim zdaniem teraz tu mamy te najlepsze moim zdaniem sale, bo to są sala komputerowa. Tam gra, pykamy se w CS-a, LANA i te inne takie rzeczy.
No, ale widzę, że... A, w CS se gracie, a to w sumie to dobrze.
No.
To będę z wami grał. W ogóle macie tu jakąś drużynę, coś?
No nie, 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 nie. Zbieramy się.
Trzeba będzie założyć, no.
Tu mamy bibliotekę, ale no tu nawet nie ma książek, ale strasznie jedzie.
Ale pamiętaj, że trzeba cicho.
Przyjedzie? Nie ma książek? A to jakaś nowa, tak?
Tak, do...
Nie.
Ajajaj. Te kobiety, ale tam cicho trzeba być.
No uważać na nią, widzę, że on...
Halo, halo!
Nie, to mówisz, że cicho. No to ty zrobiłem, uciekamy, dobra, poczekaj. Uff.
Dobra, tu są teraz najgorsze no, pokoje.
Tu? A co tu jest?
No tak, tu pokój nauczycielski, to trzeba...
O nie, dobra, to nie.
To tam koronawirusa można złapać. Jeszcze jakieś dokumenty czy coś, no.
O nie, to... O nie, to najgorzej.
A tu matematyka. No.
Matma.
Kolejne najgorsze.
No w sumie też nie za bardzo lubię matmę.
No.
Okej.
Zbyt dużo sprawdzianów dają nam.
O nie! O jejku!
No.
Czemu ona tak jeździ? No ale...
Wariatka, wariatka to jest.
Dobra.
Tu mamy to, no, też spoko lekcja, bo tu mamy plastykę.
To są wszystkie rysunki uczniów?
Tak, tak.
Wy macie naprawdę... Jejku, muszę poznać te osoby, które to rysowały. Dobra.
No tak. Tu mamy szkołę tańca, no to znaczy pokój do tańca, no. Tu się uczymy tańczyć.
Nie, to raczej tutaj nie będę chodził na te lekcje.
Ale to jest wymagane, no to niestety będziesz musiał.
Nie, nie mów, że to jest wymagane, no nie. Ale nie lubię tańczyć.
No, tu już chodź. Tu są, nie, tam jest jeszcze też jakby taka strefa chill-outu, ale tam też nic nie ma, no.
Tu jeszcze jest? A, taka mniejsza, okej.
No, to, no.
Dobra, a teraz na dół tu, tak? Okej, tu duża ta szkoła, zaraz ja się tu zgubię.
No tak, tak. Duża. No więc tu jak się z kimś pobijesz, albo źle ci się zrobi, to akurat jest bardzo dobry lekarz. I no jeśli coś się zasymuluje, że cię boli, to od razu dostajesz zwolnienie i nie musisz chodzić.
Aż tak?
No tak, taki dobry.
Taki dobry? Nawet symbol... O dobra, to fajnie, bo żeby można się z nim dogadać.
Tak płacą im, że uhuhu.
O, widzę, że chyba lekcja się skończyła, tak? Dobra.
O, no tak, dzwonek był. Tu jeszcze mamy, nie wiem jak to się nazywa, ale to wielka sala przemówień dyrektorka wielkiego, no.
A, tak. Ty gada, tak?
No, tego.
Głupoty gada nieraz, tak? Widzisz?
No, głupoty.
<laughs> Dobra.
Straszny ludzio z niego, straszny.
Okej, jeszcze nie poznałem, ale to mam nadzieję, że chociaż coś ciekawego zapuścię, jak będę.
A,
Dobra.
no, to już możemy do niego wracać. Tu są te.
A to już wszystko, tak? Okej.
No tak, tu są mundurki, więc.
A to wiem, byłem tu po swój mundurek, nawet mam.
A, no chyba, że.
Okej, master, dobra, to...
Halo, halo.
Jest dyrek, czy nie ma dyrka?
Dyrektorku! Halo, halo.
Jest dyrektorek. Słyszał w ogóle ciebie?
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
Może weź zawołaj go jeszcze raz głośniej.
Halo, halo, dyrektorku! Szybko, szybko.
Tak, proszę wejść.
Wejść? Aha.
Aha, dobrze. I tak.
Tu jest dyrektor, dobra.
<clears throat> Witam, witam Tamary.
Prowadziłem właśnie kolegę. Podoba mu się w szkole.
No, jest super. Duża ta szkoła.
Mogę za to dostać ocenę jakąś? Dziękuję, no. Dobrze, więc to co teraz, proszę pana, idziemy do domu?
To w takim razie, Mendi, proszę cię usiądź naprzeciwko mnie. Czas ci znaleźć jakiś internat.
O, internat, dobra.
Dobra, to gdzie będę? I w pokoju? Co? Jak? Sam czy gdzieś?
Wyznaczyłem ci nowy internat razem z Marksterem w pokoju. No to Markster może zaprowadzić kolegę do nowego internatu.
Oj, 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 oj.
Czyli mamy razem pokój, tak?
Myślałem, że sam będę mieć pokój. No tak, tak, tak.
A co to za nowy internat?
A to tej wariatki, co ciągle jeździ na tej swojej rolce, czy jakoś tak. Ona ma bogatych rodziców, wybudowali jej to wszystko, ale nie może sama w nim mieszkać, więc my musimy też. No.
Aha, w sumie trochę fajnie, ale też nie wiem, będę musiał poznać.
A myślałem, że sobie zaprojektuję. No.
Ojejku, ile uczniów w ogóle tu jest.
Tak.
Dobra, to gdzie? Za tobą mam biec, tak?
No tak, tak, tak. Już wychodzimy ze szkoły.
Dobra, czyli mam w ogóle dzisiaj wolne. Dobra, pierwszy dzień i bez lekcji. To mi się podoba.
No to jest nasz internat. Stella, co ty robisz na tym balkonie?
Dobra, weź tam, byłam na lekcjach.
Szkoła. Ta, byłaś, byłaś, ile godzin?
A co cię to obchodzi?
No właśnie, no właśnie. Chodź, chodź tu.
W ogóle, ale ładny ten internat.
Bo ona już wariuje na tym balkonie.
Dobra, ładny.
Zbyt dużo jodu się najadła, nawąchała, no.
O! Widzę, że nowy lamus w naszym domu.
Jaki lamus, jaki lamus, kobieto, uspokój się. Przyprowadziłem nam kolegę, będzie z nami mieszkał w moim pokoju.
Tak.
Więc...
No, kto to jest?
Mendi jestem.
Nie słyszałeś? Kolega. Kolega Mendi.
Mendi jestem, cześć.
No, cześć. Dobra, dajcie mi szkołę oglądać, a nie.
Dobra, to ona jest marudna baba, więc no. Chodź już do pokoju.
Aha, dobra.
Pokażę ci.
Dobra.
Widzisz, jaki to luksus. Wszystko, wszystko wybudowali. Tu są jeszcze pokoje w budowie, a tu.
Ej, to jest najlepszy internat, tak?
No tak.
Ej, to konkretnie wchodzę do najlepszy internat. I to jest nasz pokój, tak? Dobra.
Tak, tu jest twoje łóżko, o tu.
Okej. W sumie tu masz kamień? Co to za kamień masz?
Książkę masz, poczytasz, a ja mam kamień w dolnicy. Bo ja, no.
<laughs> Budujesz kamień, dobra, nie wnikam, fajnie. <laughs> Ej, mamy laptopa? To twój laptop?
Tak.
Ej, to jest ten najnowszy model.
No tak, był tu.
Był tu... Aha, czyli...
Ale ona nie wie, ona nie wie, ona nie wie, więc cicho, cicho. Niby, że ja kupiłem.
On pewnie też ma, więc no...
No, no, no.
Dobra. <laughs> Ale tu widzę, że to konkretnie rodzice muszą być bogaci, dobra.
No. No tak.
Ej, to naprawdę fajny ten dzień, w sumie tu... Fajnie, bo jesteśmy zwolnieni z lekcji, co nie? <laughs> Nie musimy się tym przejmować.
No tak.
Dobra, sobie siadam.
Ile jechałeś tutaj?
Oj, 3 godziny tu jechałem w sumie ogólnie, powiem ci, naprawdę.
No. Musisz to odpocząć, spać musisz, no.
No, długa droga, ale to zaraz ten.
Pośpij sobie. Bardzo miękkie łóżka są.
No, czuję właśnie, no, naprawdę fajne łóżko. Dobra, to ja się chyba położę.
Stella, dlaczego ty oglądasz szkołę zamiast być w szkole, no?
Jezu, co znowu? A, dobra, to ty.
To jest.
Przyjaciółka jej.
Powiedz mi, od kiedy ja chodzę na lekcje?
Przyjaciółka. Chodź zobaczyć akcję.
Ale nauczyciele znowu marudzili, że cię nie ma, no weź.
Ale to już nie jest mój problem.
Dobra, daj mi oglądać, a nie.
O, co to za nowy kolega?
O, to jest Mendi, zapoznajecie się. Będzie z nami mieszkał.
O, cześć, miło cię poznać, jestem Ami.
O, ja Mendi jestem, cześć, cześć.
Cześć, dobra, ja chłopaki lecę, muszę się przebrać do pokoju.
Będzie z nami mieszkał. A. A no to ja też muszę.
W sumie my też musimy jeszcze... Dobra, idziemy się przebrać w sumie, dobra. Okej, tu mam gdzieś... Aha, tu... O, dobra, i tu widzę ciuchy. O, dobra, przebrałem się, widzę, że też się przebrałeś.
Ja też się przebrałem.
Wiesz co, ja będę musiał się położyć, bo jestem zmęczony po tej 3-godzinnej podróży.
No. Okej, to ja idę sobie pykać CSK turnieja. Se.
Okej, dobra, na razie. O.
Ej, Markster, idziesz na fajkę?
Kobieto, daj mi spokój, ja zaraz będę rankeda robić. Weź, idź, idź, później, później. No.
Dobra, weź.
No, no.
Dobra.
Wariatka przyszła.